Siemanko, z tej strony The Adidas YouTube.pl. Dzisiaj sobie nagrywamy odcinek z Minecrafta. Jeżeli film wam się spodoba, łapeczka oczywiście w górę, dać znać w komentarzu pod filmem, czy byście chcieli kontynuację, bo ja już powtarzam to chyba trzeci raz z tej serii. I to już to powoli do znudzenia jest. Chciałem, żeby było, no nie wiem, no ile mam dać, 5 łapek w górę i robię następny odcinek z tej samej serii. Słuchajcie, wiem, że tęskniliście, oczywiście, wiem o tym. Co by tu dalej powiedzieć? Chciałbym, żeby po prostu było więcej łapek i żeby naprawdę widział tą motywację, żebym widział motywację, że się staracie i że jest, i że są jakieś, jak to się mówi? Postępy, o, dobra, już wiem, postępy. I słuchajcie, oczywiście pozdrawiam wszystkich, którzy subskrybują, oglądają mój kanał. Na przykład Patrycja i Natalia, pozdrawiam serdecznie te dwie osoby i wszystkie, które mnie subskrybują, które mnie subskrybują i oglądają moje wszystkie odcinki. Bardzo się z tego cieszę. No myślałem, że po prostu, nie wiem, tak dobrze, fajnie poczułem to, że no ktoś subskrybuje, tak, że ktoś lubi moje odcinki, a nie, że ja mam, nie, że po prostu no nikt nie ogląda, tylko są takie tak jakby fejkowe subskrypcje i no i tak jakby. No. Dobrze. Koniec tego gadania. Po prostu idziemy już na grę. Odpalamy oczywiście. Oczywiście, o, jakby tu widzicie, tu jest Euro Truck Simulator. Jeżeli będzie 5 łapek, no nie no, dobra, te 5 łapek to było w Minecrafcie. Walniecie mi 7 łapek w górę, oczywiście postaram się dla was zrobić, tą na kierownicy, bo kierownica sobie czeka. Proszę, zaraz pokażę, chwilka. Kierownica oczywiście chętnie czeka, aż kusi ją, żeby po prostu skorzystać i żeby ją nagrać, jak korzystamy z niej. No i co? Łapeczka, pamiętajcie. I oczywiście jak łapeczek będzie wystarczająco, nagrywam z kierownicy i z Euro Truck Simulator, którym właśnie pokazywałem przed chwilą. Dobrze, to ja tu odkładam właśnie naszą kierownicę ukochaną.
I oczywiście jedziemy z tym śledziem, jak to się mówi. Oczywiście się ładuje, musimy troszeczkę poczekać. Oczywiście nie będzie, znaczy nie będziecie słyszeć dźwięku z gry, żeby wam po prostu, no to, żeby po prostu was nie ten, żeby było mnie słychać na level max, oczywiście, żeby nie było, że na przykład będzie głośno będzie gra, a mnie będzie nie słuchać, nie będzie mnie słychać i w ogóle będzie każdy, i w ogóle będzie totalny rozpierdziel, no. Co jeszcze mogę wam powiedzieć na ten temat? No, chciałbym bardzo, żeby po prostu było więcej subskrypcji. Ja już gadałem w poprzedniejszym odcinku na temat tego, że nie chcę po prostu, żeby było tak mało subskrypcji. Po prostu to mi da motywacji. Dacie mi motywacji do tego, żebym więcej robił z tego serii i żebym więcej robił odcinków, a nie, że tylko robię raz w tygodniu, bo czasem mam czas. I w ogóle, no nie? I specjalnie dla was się poświęciłem, wykorzystałem ten czas, że jestem sam na razie, ale później zaraz przyjdą i będzie po sprawie. No dobra, co mam jeszcze powiedzieć? Korzystajcie z tych odcinków i po prostu dawajcie mi motywacji do subskrypcji. Postaram się jak najwięcej odcinków w tygodniu zrobić. I w ogóle mam do was pytanie. Co sądzicie o online? Czy w ogóle opłaca się to robić? Czy w ogóle połowa z was ogarnia w ogóle, o co w tym chodzi? I ogarniecie to wszystko? Bo nauczyciele moim zdaniem przesadzają z lekcjami i z, no, ogólnie, tak? Bo to jest przesada moim zdaniem, żeby robić tyle uczniom, a to nie jest ich wina, tak? Nikt nie zrobi tego specjalnie, no chyba że zrobili to Chińczycy niestety, no. Walczyli, walczyli z tymi i się doprosili po prostu. I zrobili bombę na wszystkie te. Oczywiście nie słuchajcie tego, bo to jest głupota, co mówię. Nie wnikać po prostu, no. Ja słyszałem, że to jest od wirus, to jest od tych, nie od kruków. Czy to było chyba od kruków, jak pamiętam, to było chyba od kruków. I po prostu mówili, że no, że to jest po prostu od nich zrobione, tak? Ja nie wiem na razie, kogo tutaj w sumie ten...
Dobra, my to sobie tutaj, my to już gadamy, gadamy. A ja w ogóle nie pamiętam większości stąd. Serio wam mówię. Ja mówię, gdzie ja jestem? O kurde, co to? A, tu. Lamus jakiś. No idź mi stąd, typie. O Jezus. No nie. Idź mi stąd. O nie. Idź mi stąd. No kurde mać, no. O, wyłączyłem. No tak. Pamiętam tę komendę. O, ale to lides. Czemu mam tyle kobla? A, bo ja kopałem ostatnio. Mak? Po co mi mak? Zgniłe mięso? <gasps> Weźcie mi to stąd. Skąd ja to mam? Dobra, wybaczcie, będę musiał wpisać komendę niestety. <sighs> Dobra, już. I giduwa. Dobra, my sobie skaczemy. Jedziemy z tym śledziem. Dobra, oczywiście my tu już mamy... Nawet dużo rzeczy mamy. A w sumie możemy przepalić zaraz. Mamy dużo żelaza. Może w następnym odcinku, jak dobijecie te łapki, to zrobię domek ładny jakiś, postaram się. Ale oczywiście nie z Creative'a, <laughs> bo każdy by potrafił ładny domek z Creative'a zrobić. Chyba że... No, nuby. No dobra, wyjątek. Wiecie, co mnie ostatnio uraziło? Bo kolega tak jakby podał na live'ie jakiegoś gościa mój kanał, po czym tak jakby zhejtował mnie i jeszcze na dodatek mnie powyzywał, że po prostu no, żeby ze mnie po prostu bekę porobili na live'ie, no. Ale wiem, że to było z mojego kolegi strony że to dla beki było, że no, że to była beka, tak, no. Ja to zrozumiałem w sumie. Ale jednocześnie mnie troszeczkę to wkurzyło trochę, bo no, tak się nie robi, no. Nie każdy ma taki sam kanał jak ten gościu. On miał chyba z 600 subskrypcji, czy tam 900, nie wiem ile on miał. Nie sprawdzałem tego, ale on miał na pewno sporo, więc 1000, 10 razy ode mnie, nawet bym powiedział. I po prostu nie każdy ma taki sam kanał jak on. Ludzie mają różne kanały i to każdy ma swój pomysł. W sumie chyba, że niektórzy ściągają po prostu z youtuberów. No ale to już inna sprawa jest, o, powiem tak.
I nie powiem, no. Wkurzyło mnie to trochę. Poczułem się źle z tym, że po prostu jest tak. No i wiecie, no. Dobra, no nie wiem, przepalimy drewno i może spróbujemy jakąś coś zrobić. Albo chociaż diaksy spróbujmy znaleźć, no nie wiem. A, jakby co? Mam dla was propozycję, jak... Napiszcie w komentarzu, jak robić te... Jak to się nazywa? Jak to się nazywało w sumie? No nie intro, tylko tak jakby... Miniaturkę, o! Miniaturkę jak się robi do tego, do filmu. Będę wdzięczny, oczywiście będę dawał serduszko, jeżeli ktoś, no, będzie, powie mi, jak to się robi. Albo chociaż sprawdzę na YouTubie, jak się robi miniaturkę. Może będę wiedział, chociaż dowiem się chociaż może. No mamy tu stąd wracamy, bo tylko sobie narobiłem bólu. I tylko sobie narobiłem nadziei. Czekajcie, bo ja tu w ogóle... A mam jeszcze. Dobra. Kurde, w ogóle będę musiał sprawdzać, żeby nie był zbyt długi odcinek. No chyba ten. Chyba że lubicie takie długie odcinki. Ja teraz nie sprawdzam w ogóle czasu. Także wiecie, to najśmieszniejsze jest to, że na OBS-ie nie ma tego. Tak jakby nie ma... No wiecie no co. No nie ma po prostu czasu, ile nagrywa się. Chyba że może sprawdzę. Sprawdzić, czekaj, może się tu zobaczy. No wiecie co, no nie wiem, no nie mogę sprawdzić w ogóle. Narzędzia? No nie no, raczej tutaj nie znajdziemy. Skrypty? Wyłącznik czasowy. No nie, może lepiej, wiecie co, może najlepiej nie ruszajmy tego, bo wiecie no. Zaraz wyłączy i w ogóle nie będzie odcinka. I po prostu każdy będzie zły na mnie później. Nie no ludzie. Żartuję. Nie będę tego ruszał w ogóle. Kurczę. Co mi muczysz? Co ty mi kurde miauczysz? No i masz. 2, 3. Oczywiście my sobie tu mięsa zbieramy. Zamiast coś zrobić, jakiś plan. Ale nie chcę mi się znowu kopać. W poprzednim odcinku tylko kopaliśmy. Nic więcej.
To takie w sumie marnowanie czasu, nie odcinek. A, i słuchajcie, mam jeszcze jedną niespodziankę dla was. Bo aktualnie mi się pobiera GTA San Andreas. Znaczy nie aktualnie teraz. Po prostu wstrzymałem i szybko zrobiłem odcinek, bo nikogo nie ma, nie? Takie wykorzystywanie po prostu dla was, wykorzystanie, to jest specjalne, wykorzystałem specjalnie dla was. I słuchajcie, jeżeli będzie... Dobra, my tutaj nie dam zbyt dużo. Dam tutaj 6 łapek, to robię San Andreas. Zależy ile będzie, bo wiecie, patrzcie, jeżeli będzie 5, robię Euro Truck Simulator, a jeżeli będzie 6, czy nie tam, co ja powiedziałem? Czemu 5 powiedziałem? 7 mówiłem wam, że jeżeli będzie 7, to zrobię z kierownicą. No to jeżeli będzie tyle, no to zrobię 7 z kierownicą, a jeżeli będzie 5, to będzie może być z Minecrafta, za 5 łapek. Za 6 może być GTA San Andreas, a za 7 będzie oczywiście Euro Truck Simulator na kierownicy, którą przed chwilą na pierwszym tym pokazywałem. Jaka ładna jest, oczywiście Manta. Pozdrawiam Mantę. Bardzo super kierownica. Opłaca się, bardzo wygodna jest. Tylko że no, troszeczkę za małe te pedały są. Oczywiście bez skojarzeń ludziska. Bo ja tutaj oczywiście nie o to chodzi. <laughs> Dobra, my tutaj próbujemy jakoś się wespnąć. O Jezus! Pierwszy raz w życiu chyba widzę taką dużą lawę ten rozsypaną. Oczywiście mój ulubiony pociąg, który bardzo lubię na odcinkach. Jak mi to denerwuje. Specjalnie oczywiście. Jakby co w tym. Wiecie dlaczego tak było? Kurde, idź stąd. Wiecie dlaczego było w tym. No w czym? W Zombies Royale tylko muzyka? No bo po prostu... Ja to robiłem na szybko, tak? Byli rodzice, nie miałem takiego dużego, mocnego czasu, ale... Nie wiem, myślę, że zrobię taki drugi odcinek. I oczywiście bardzo proszę też o pomoc drugą. Trzy w sumie. Bo dwie? Dwie, tak. O to, żeby po prostu powiedzieć mi, jak to, żeby to bardzo płynnie u was wyglądało, a nie żeby były takie lagi jak z poprzedniego odcinka, którego chętnie zapraszam obejrzeć i zostawić łapeczkę w górę. Oczywiście was nie zmuszam, ale dla waszego dobra i dla mojego łapeczkę w górę chętnie zostawić. Oczywiście wracając do naszego Minecrafta.
Szukamy. AU. Symulacja AU. Po prostu powiedziałem tak, by to jakoś wyglądało. Oczywiście nie wnikajcie w to, że to tak jest. Bo tylko wziąłem na jedną chmurkę? Na jedną? Hunków. To jest hunków, nie chmurków. Chmurki to masz o. Chciałem, żeby to jakoś płynnie było. O. Oczywiście wypadł stąd konie, wio koniku na patyku. O, oczywiście mamy... W sumie będziemy już mieli na ten, na spanie. No i super, gitara. Gitara się ma. I jest oczywiście teraz 52 subskrypcje, ale jedna subskrypcja chyba ktoś mnie próbuje zdenerwować i po prostu tak co chwilę mnie o jedną oszukuje. Włącza, wyłącza, włącza, wyłącza. No po prostu to jest takie śmieszne, to jest takie fajne i takie wkurzające i zabawne, że wiecie no. O, oczywiście moje ulubione. Boże, dlaczego mówię cały czas oczywiście do was? Nie wiem dlaczego. Ale chyba tak jestem przyzwyczajony chyba już na odcinki, żeby wam to mówić. Wy to już macie chyba przyzwyczajone, że tak mówię. Oczywiście. Jak to się mówi. Jak to mówię. Nie no, tak po prostu, żeby dla was mam humor poprawić. I swój, i mój. Też. Założę się, że na odcinku tym będzie znowu lagi, bo po prostu ja już nie mam pomysłu, jak to wymyślić, by po prostu automatyczne, ale są lagi. I jest tak samo jak ostatnio. No i po prostu nie wiem. Automatycznie. Jeszcze gorzej jest niż było. To ja nie wiem, co oni tutaj pozmieniali. Nic. Ja już bym wolał już lepiej konfigurację ręczną zrobić niż oni jak to zrobią. Oni to jak to zrobili z OBS-a, to po prostu mam jeszcze gorzej. I muszę na tym cierpieć z wami. A nie wam dawać ładną jakość. Oczywiście, no nie wiem, o której godzinie będzie. Jak jest teraz 18:54, no to spróbuję do 19:30 wam filmik.
O.
Filmik, odcinek zrobić. Też w sumie zrobiłem taką, w sumie taki też pobrałem.
O.
VJ Keygen, czyli taką mogę wam remiksy porobić w sumie już teraz mogę na maksa remiksy robić, fajne, takie dźwięki będą. I postaram się jakoś zrobić taką świetną, taką fajną AM, nie?
Tu le bella con la papaya.
Ale to też oczywiście łapeczki wymagam. Ale tutaj dam no też 6 jak ten.
No digáis nada, no os entendería.
Tak samo jak Adidas.
Kurczę, no teraz nie wiem, jak wyjść. Muszę się zabić, dobra, wyjść. Typowy samobójca. Dobra, idę się zabić. Nie no, żartuję. Się to troszeczkę tak powiększam.
Oh.
Wiecie, co też miałem w planie do zrobienia? Co chciałem dla was zrobić? Że jak będzie dotrze do 100 subskrypcji, będzie 100. Będzie 100 subskrypcji, to osobiście robię bluzkę ze wszystkimi subskrybentami. Czyli będzie na obrocie, na przodzie i jak na tyle bluzka będzie z waszymi podpisami. Będzie to bardzo ładnie wygląda. W sumie nie wiem, może będę te ładne te fotki, które zrobiłem ładne, będę zakleił po prostu tymi płytkami na bluzkę, bo to wiadomo, jakby na przykład po szkole to nie jest fajne noszenie.
Tu le bella con la papaya.
Mogą zwrócić uwagę na to, że to jest coś takiego. Ale ten, u nas w jednym tym chodził w napisie, no nie powiem jakim, żeby tutaj po prostu nie ten, kurde, żeby po prostu wam, no żeby po prostu nie zbanowali tego odcinka czy coś takiego. Po prostu nie będę tego mówił. No. Dobrze, my kończymy tym. Dobrze, my już kończymy tym akcentem dzisiejszy odcinek.
Oh, hello, Papagena.
Oczywiście słuchajcie, co mówiłem i jak coś, to cofajcie do tyłu i wszystko zobaczycie, co ten.
Tu le bella con la papaya.
Łapeczka w górę. Pamiętajcie, łapeczka w górę. Znać w komentarzu, co chce, co też. Komentarz też się oczywiście liczy, nie nalegam. Komentarz też się liczy, co byście chcieli. Macie do wyboru Minecraft, San Andreas i Euro Truck Simulator na ulicy. Dobrze. My kończymy tym dzisiejszym akcentem. Tak jak mówiłem, łapeczka w górę, suba też, no oczywiście za mówię, suba i dajemy też opis w komentarzu. Do usłyszenia, mordeczki i ludziska. Do usłyszenia w następnym odcinku z, no, to już wasza decyzja. To już wasza decyzja jest i do usłyszenia wszystkim.